Dzisiaj się zajmujemy figureczką, która przyszła do mnie z Allegro z serii Ben dziesięć. Jest to transformująca figurka Inferno Bena. Możemy tutaj ścisnąć go za nogę. Tutaj akurat leży na stole, ale to tak działa mniej więcej. I co? Zapraszam Was do oglądania. Jeżeli ktoś by nie wiedział, to Ben dziesięć jest to serial o takim młodym chłopcu, ma dziesięć lat, jak sama nazwa wskazuje, który znalazł zegarek, który ma też dziesięć kosmitów do wyboru, może się zmieniać. I tutaj jest właśnie Inferno. Zaraz go zmienię. Słuchajcie, bo to się czasami tak... To akurat trudno, bo ja tak nagrywam, wiecie, poziomo. No, to jest Inferno. On jest taką postacią ogniową. On jest cały zrobiony z ognia i tu są jakieś skały z jakichś wulkanów i różnych takich rzeczy. Potrafi trzaskać kulami ognia i ma całą płonącą głowę. No i chyba możemy już zaczynać otwieranie, ale jeszcze może wam pokażę, że transformujący mamy, transformujące mamy jeszcze Skalniaka. Jego mam zwykłą figurkę akurat. To też może gdzieś w następnych odcinkach. I diamentogłowy też transformujący, no bo to są same transformujące. I tu mamy jeszcze historię Bena, skąd ten Omnitrix się wziął, skąd ci kosmici i inne takie rzeczy. No dobrze, będziemy już zaczynać dosyć tej historii. Może lepiej zrobię cięcie, bo raczej nie chcecie się gapić, jak będę się męczył z tym pudełkiem. Dobra, linki przecięte. Tam jakiś plastik. Tak się prezentuje cała figurka. Wziąłem tu takiego czterorękiego, żeby porównać go na wysokość. Ten jest trochę, ta figurka jest trochę większa, wiadomo. To się tak zmienia. Tu czasami jak nam się będzie tak robiło, że jest głowa nie tego, co trzeba, to można sobie... Akurat teraz są wszystkie do... O, no właśnie, tu otwieramy tą klapę i przekręcamy sobie główkę. Tak to mniej więcej działa. On nogami za bardzo nie rusza, są takie drętwe, ale rączkami jest pełna swoboda ruchu. Proszę, jak to działa. Z tyłu jeszcze obejrzymy Bena. Ma on zieloną koszulkę, takie kawałki czarnego i tutaj jest dyszka. No i co, twarz Bena.
Jest ten Omnitrix, wiadomo. No bo jeszcze wam nie powiedziałam chyba, że ten zegarek nazywa się Omnitrixem. No i co? Tak się prezentuje figurka transformująca. Jeszcze porównamy sobie Skalniaka. Mhm. Tak, te są o wiele większe. Jeszcze jestem ciekawy, jak to byłoby w skali z tymi świecącymi, bo one też są troszeczkę większe niż te zwykłe. Ale mniejsza z tym. Przejdziemy do podsumowania. Jeszcze rzut oka na tą figurkę. Fajnie się prezentuje. Ben co prawda trochę gorzej, bo są te nogi od Inferno, wiadomo. I tutaj te kule ognia. Jakby dziesięcioletni chłopak sobie chodził po ulicy i trzaskał kulami ognia. Można mu jeszcze te ręce podnieść. No i podsumowując. Zabawka spełniła moje oczekiwania. Mam jeszcze kilka figurek z Ben Tena, jeszcze czekam na Vilgaxa. Nimi w następnych odcinkach będziemy się zajmować. A na dzisiaj to tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.